Już, Karola! Szybko, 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 szybko! Brawo, Karola! Szybko!
Strona jest ważna. Kuba spycha w drugą stronę.
Mówimy, ale frajda, więc bawimy się na wesoło. Zabawa sportowa, zabawa, która swój rodowód ma od Mistrzostw Piłki Nożnej, proszę pana. Kiedy pierwsze Mistrzostwa Świata w piłce nożnej pan Grzegorz Szymański jako organizator główny z UKS, z Uczniowskiego Klubu Sportowego z osiemnastki, zorganizował właśnie tutaj.
I ostatni wyścig. Lampka. Ostatni wyścig, kochani. Tak, jestem tu. Ostatni wyścig, ponieważ jest bardzo ciepło, musimy troszeczkę skrócić.
Wtedy wpadliśmy na pomysł, że przydałoby się, aby była taka cykliczna impreza w Szczecinie.
Gdyby coś się działo, mamy również ratowników medycznych. Na obiekcie jest również z Pomorskiego Towarzystwa Ratowniczego pojazd, w którym znajdują się ratownicy medyczni.
Zaprosiliśmy zainteresowane przedszkola. Początkowo tych przedszkoli było więcej. W tej chwili pozostało nas 3 szczecińskie przedszkola plus klasy zerowe ze szkoły numer 18 oraz nasi wierni przyjaciele z Koszalina, Gorzowa i Choszczna.
W przypadku, gdyby coś się stało któremuś z dzieci, to bardzo prosimy. Jest bramka! I bawimy się razem.
No.
I bawimy się wspólnie.
To jest to już szósta edycja ogólnopolska pod hasłem Przedszkolna Liga Piłki Nożnej, w której spotykają się przedszkola nie tylko z Polski, nie tylko ze Szczecina, ale również spoza Szczecina. Czyli gościmy dzisiaj przedszkole z Koszalina, gościmy przedszkole z Choszczna, Gorzowa Wielkopolskiego, trzy przedszkola ze Szczecina i dwie grupy zerowe ze szkoły podstawowej nr 18.
Skakałam przez przeszkody, grałam w piłkę i w hokeja i w zbijaka. Dzisiaj jeszcze będę, jeszcze mnie czeka jeżdżenie w samochodach, jeszcze zwiedzanie Szczecina i to wszystko.
Też zakładamy, że w przypadku niepogody mamy wariant przygotowany na dwie sale małe gimnastyczne i ze względu chociażby takich organizacyjnych możemy wyłącznie zapraszać, a na różnego typu edycjach zapraszam inne przedszkola, tak? To nie jest tak, że one wszystkie są takie te same, startują w każdej edycji Przedszkolnej Ligi Piłki Nożnej. A z tego co wiem, większa impreza szykuje się już w piątek, gdzie będzie 5 przedszkoli niemieckich, 5 przedszkoli polskich i 5 przedszkoli niemieckich i 5 szkół niemieckich na zawody na litewskiej, czyli 20 przedszkoli. Zapraszam na tą imprezę, na pewno będziecie Państwo na nią zaproszeni.
Przyjeżdżamy tutaj do Szczecina na zaproszenie pana Grzegorza i bierzemy udział w różnych imprezach sportowych. Przeważnie jest to piłka nożna, przez kolejne 4 lata była. Braliśmy udział w mini mistrzostwach piłki nożnej. Często są to przedszkola, oprócz przedszkoli z Koszalina, przedszkola z Choszczna i z Gorzowa Wielkopolskiego, ale również przedszkola z Niemiec. Cieszymy się bardzo zawsze na to spotkanie, jest to dla nas dość długa droga, ale dzieci jakby No, są bardzo zadowolone i od 4 lat, kiedy pierwsze 2 razy przyjechaliśmy, postanowiliśmy w przedszkolu napisać, nauczycielka Marzena Antczak napisała program autorski Piłka nożna już w przedszkolu. I z piłką nożną nasze dzieci są zapoznawane od 3-latków. Grają, przyjeżdża do nas raz w tygodniu trener z gwardii i trenuje nasze dzieci.
Ignac podanie! Podanie do Mikołaja, tak. O, to było fajne.
Przed chwilą właśnie biegliśmy na bieżni, wkładaliśmy woreczki, biegliśmy na bieżni i najpierw wygrało inne przedszkole, ale potem był remis.
Kamil, po 10 osób, tak? Stacja numer 2. Zapraszamy.
Dzieci tak bardzo przeżywają i aczkolwiek zawsze mówią, że najważniejsza jest dobra zabawa, to ten moment rywalizacji jest zawsze bardzo silny.
I Kamil na środek. I gramy dalej. Biegniemy do przodu. 100
Lubimy grać w piłkę, bo to jest najlepszy zawód, bo tam umiemy dobrze grać w piłkę i lubimy, bo to jest fajny sport.
Robię
Oprócz tej wizyty tutaj na boisku i tych zawodów sportowych, bo teraz do piłki nożnej jeszcze doszedł od zeszłego roku hokej, w którym żeśmy sobie poradzili świetnie. Grały również w tym hokeju, brały udział dziewczęta. Tej dyscypliny nie uprawiamy, ale żeśmy zajęli pierwsze miejsce, także bardzo się cieszyliśmy. To również podczas jednej z wizyt gościliśmy w przedszkolu Stokrotka ze Szczecina, ale teraz postanawiamy, nie, że tak powiem, nie zawracać im głowy, ale nie tylko dlatego, że to jest na drugim końcu miasta, gdzie są zawody, to korzystamy z przyjemności, zamawiamy i mamy zajęcia interaktywne w Eurece. No i zawsze jeszcze wałek Chrobrego, przejazd bryczką, lody. Przyjeżdżamy tu z całym ekwipunkiem, ze swoim prowiantem ugotowanym od 5 rano przez pracowników przedszkola, zupki, kotleciki zjadamy tutaj. No, cieszymy się niezmiernie i cieszymy się, że dzisiaj nam dopisała pogoda. Boimy się tych burz, tak, które mogą nas gdzieś w trasie, że tak powiem, czekać, ale my jesteśmy z przedszkola optymistycznego, partnerskiego, więc myślę, że nic na drodze naszej już tu nie stanie.
Zawsze mamy nieprzeciętny upał, przyzwyczailiśmy się już co nieco do tego. Odbywa się to w nieco zwolnionym tempie. W związku z powyższym pewnie się nam jak zawsze uda.
Podzieliliśmy dzieci na 4, jak gdyby takie stacje. Na każdej stacji dzieci się bawią na boisku do piłki nożnej, na boisku do unihokeja, czyli gry hokeja, na wyścigach rzędów oraz dwa ognie popularnego zbijaka. I się wymieniają, bawią się na sportowo. Nie ma dzieci, które przegrają. Dla wszystkich dzieci przygotowane są jednakowe nagrody, czyli dla przedszkoli puchary, a dla dzieci, dla wszystkich dzieci medale z napisem jakim? Z napisem 1, czyli za zajęcie jakiego miejsca? Bezapelacyjnie pierwszego.
Grałam w piłkę nożną, w dwa ognie i wyścigi rzędowe. Najbardziej mój ulubiony sport to jest piłka nożna.
Lubię po prostu grać w bijaka. W przedszkolu się z moim najlepszym kumplem bawię, z Filipem. I to na razie, i to wszystko. Chciałbym być, mam dużo marzeń. Chciałbym być najbardziej piłkarzem, bo lubię być bardzo bramkarzem. Nigdy mi się jeszcze nie udało strzelić gola. W przedszkolu przychodzą do nas piłkarze. Wtorki jeździmy na basen.
No, pomysł się wziął stąd, że ja jako prezes Uczniowskiego Klubu Sportowego Pomiar wpadłem kiedyś na pomysł zorganizowania mini mistrzostw Europy przedszkoli. I od tego się zaczęło. To było 6 lat temu. Potem zorganizowaliśmy mini mistrzostwa świata, gdzie w międzynarodowej obsadzie, gdzie zaprosiliśmy dwa przedszkola z Niemiec, właśnie przedszkole z Koszalina, przedszkole z Gorzowa Wielkopolskiego i 12 przedszkoli ze Szczecina. To było 2 lata temu. Mini Mistrzostwa Świata. A w latach, kiedy nie ma tych Mistrzostw Świata, rozgrywana jest kolejna edycja Przedszkolnej Ligi Piłki Nożnej, a jesteśmy stowarzyszeniem, uczniowskim klubem sportowym, który organizuje życie sportowe nie tylko dla dzieci od klasy pierwszej, ale również dla dzieci z grup przedszkolnych. I jest nam fajnie i się cieszymy, że nie jest to impreza komercyjna, że dzieci się fajnie bawią, mile spędzają czas.
Lubimy najbardziej piłkę nożną.
Osób.
Ja lubię skakać na skakance.
Sport dla tych maluchów to przede wszystkim współpraca, uczą się współpracy, systematyczności, wytrwałości w dążeniu do celu, a każda porażka do czegoś przysposabia i uczy pokory również, a dzieci na pewno wychodząc stąd, z takiego obiektu, z takich zawodów, na pewno będą się bardzo cieszyć i przeniosą tą swoją radość, te endorfiny szczęścia do swoich domów.
Gratulacje!
I tańczymy. Kto już ma medal, tańczy. Teraz jest konkurs, która szkoła, które przedszkole najładniej tańczy. Uwaga, rączki w górę! I tańczymy. I bawimy się. Zefirek słabo tańczy. I tańczymy. Bardzo proszę. Puchar dla Koszalina.
W czym my jesteśmy najlepsi? Ja myślę, że wszystkim jesteśmy dobrzy, a wszystko zależy od dnia, od humoru, jak się uda. Wygrają wszyscy, bo wszyscy mają dużo zapału do zabawy.
I uwaga, i teraz w prawo jedziemy, w tamtą stronę, Grażynko. Jedziemy dookoła.